Siemanko pany i panie. My już po robocie. Wykąpany jestem. Znaczy się już wcześniej, nie my zaloli, by koło trzeciej byli w domu. Po trzeciej. No ale ten, jeszcze busika ogarniłem tam. Gratów trochę, półeczki sobie porobiłem. Tak, żeby był porządek tak jak trzeba, widzę o co chodzi, nie? No nie piję piwa, dzisiaj nic. Weekend suchy, nie? Tamten troszkę żem przygrzandził w palnik, ale raz w miesiącu można, nie? <laughs> Ale słuchaj, tam parę słów do was, nie? Bo tam, bo tam wstawiłem wczoraj, że będę live robił, nie? No tam biurko się stawia, nie chcę wam pokazywać, nie? Robię sobie tam, mam we wiacie, mam tam w piwnicy, wita o co chodzi, takie fajne piwnice dwie. Wylewki są zrobione, będę płytował to i no fajnie będzie, internet tam popuszczą prąd już. I będziemy dawać tam wieczorami, nie? Zimy teraz będą długie, to można tam live'ować, nie? Nie wiem, czy chce to oglądać, nie? Jakbyś tak chciały, no to fajnie, cieszę się, nie? Chyba że woli ta Tuska debatę oglądać, albo tego Kocora, nie? <laughs> Jak bajerują. Dziody. <laughs> No a jakbyś tak chciały, no to weź ta tam udostępnij ta te filmy moje mniej więcej jak może ta, nie? No chyba to was nic nie kosztuje, bo chodzi o to, że muszę po prostu, to nie chodzi o to, bo już jest czterdzieści pięć tysięcy, będzie was chyba w weekend już. Następny weekend będzie koło pięćdziesięciu. No, myślę, że do świąt spokojnie stówka pachnie, ale chodzi o to, że tam w minutach te oglądalności dopiero mi puszczą live'y, nie? Znaczy się live'y mogliby, chyba już bym mógł wziąć, ale nic na tym nie zarobię, nie? <laughs> I krótkie jakieś tam, nie wiem o co to chodzi. No i lepiej to właśnie ten próg przejść, nie? I jakbyś ta ten... Yy, mogli to udostępnić ta. Czekaj tak chwilę, bo ja tym dzieciom robię te... Yy, jak to się mówi, te takie małe z kurczaka, panierowane. A, zaraz wam powiem, olej mi się nagrzał, zaraz chwilę, poczekaj tak chwilkę. No już jestem, rzuciłem. Znaczy się te nuggetsy, wita, yy, z kurczaka, nie takie jak w tym, K F, wita, o co chodzi, nie będę reklamował. Tylko że nie, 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 z gotowce, no robię sam, nie wita, bez chemii, nie? Dzieci lubię, bo nie ma właśnie ich na wyjeździe, są z kobietą moją, z żoną yy, tam na imprezie i przyjadą to na kolację, nie? Majster wszystko ogarnia, nie ino yy, <laughs> budowy, wszystko, filmy, wszystko. Jedzenie, obiady, jak ino trzeba, nie ma problemu żadnego. Trzeba być kreatywnym w życiu, nie? No, no i słuchaj ta, jakbyś tak chciał, to będzie fajnie, nie? Mi się wydaje, że tak ja was do kamery mówię, a jak będziemy na live'ie, nie? Czy jakiego, nie wiem, drinka sobie pijemy, że co będzie ta pisać tam komentarze, czy tam nawet może tak głosy wysyłać chyba, nie wiem, zobaczę jak to będzie, bo na YouTube jest, ale nie wiem jak na Facebooku. Także jak może to udostępnij tej, no nie, ten ino film, no każdy, nie? To zrobimy zasięgi i ten. Niech zasięgi, no wyświetlenia w minutach i puszczą je i będzie fajnie, nie? Wieczorami se posiedzimy. Pogadamy, nie? Pogadamy o swoich tam problemach, tam na budowach i ten. Będzie tak łatwiej niż przez te wiadomości, niż, niż ten, nie?
Na tym live'ie. I ta, ale słuchaj ta jeszcze, no. Tam pisze tam mi wiadomości, nie? A ja nie mogę, ja ten, jak ty żeś ten się ten, nie wstydzisz to, tamto. Nie wstydź ta się niczego, jak chce to coś w życiu osiągnąć, nie? Bo tam chłopaki po tym filmie ostatnim dużo mi pisze, jako książka, ja to, to co. Po prostu nie przychodzisz z roboty, przychodzisz z roboty, to nie pijesz piwa, nie leżysz, nie? Ja przyszedłem z roboty dzisiaj, mógłbym, byłem sam, nie? Kobiety nie ma, mógłbym sobie walnąć piwo, czy sześć bym leżał i tyle, nie? Odgrzałbym se co na gotowo i, i już, to jak większość. Ale nie, poszedłem robić coś, tu robię, Wiecz- za chwilę idę tam porobić sobie na tym, mam zaległości na YouTube, na tych innych TikTokach i poopisywać. Cały czas coś robię, nie? Od szóstej wstaję. Piąta trzydzieści to już tak wstaję i robię kawę, no a szósta na nogach idę sobie już fajkę pole, nie? I tak cały czas, systematyczność zawsze i, i nie słuchaj ta nigdy innych, nie, nie słuchaj ta w ogóle ich. Oni niech se siedzą w jednym miejscu, a wy jak mota jakiś plan na życie swoje, to go rób ta cały czas, realizuj ta. Umiesz gotować? Pokazuj to. Nie wiem, mechanikiem jesteś, pokazuj, nie wiem, cokolwiek, słoiki robisz, cokolwiek w życiu, co wam sprawia przyjemność, to pokazuj to, to nie wstydź ta się, nie? Bo teraz tak, internet jest tak popularny, że to nie ino jest w Polsce. Pójdzie ta wszędzie, nie? Jak patrzyłem w statystyki, to mnie jakieś dwadzieścia procent widzów ze Stanów, ze samych Stanów, nie? Norwegia, Niemcy, Austria, no wciąż tak, musiałbym sobie na kartce spisywać, nie? Z Polski jest tylko czterdzieści siedem procent, nie? Wie to, to też się na dochody przychodzi, ale to nie, nie chodzi o to, nie? Pamiętaj ta, wiara w siebie i do przodu, nie? Udostępniaj to jak może to. Dużo zdrówka wam życzę, najważniejsze jest zdrówko w życiu. Wszystko można od zera być, się wybić jak najwyżej, nie? Ale jak zdrowie straci, to już jest koniec. Jeszcze takie, jak coś was weźmie takiego, że się nie do tego uleczyć, to to jest najważniejsze w życiu. Nie warto się kłócić, nie wiem, bić tam, jak się młodzi biją. Nie, no nic nie, zgoda i zdrowie jest wszystko. Bo życie mamy jedno. Drugiego nie dostaniemy. Trzeba je wykorzystać na pełnych obrotach. Od samego rana do wieczora. I to nie ma tak, że się ktoś skończy, jak staje rano i, i do dziesiątej na wieczór. Nieprawda, bo organizm się regeneruje sześć godzin. Wystarczy mu. Kochęci. Dobrego weekendu wam wszystkim życzę. Wszystkim, każdemu z osobna. Dużo zdrówka. I dziękuję wam bardzo, że jesteś tu. To dzięki wam tu jestem, na tym poziomie, co jestem. Hej, bo mi się tam przypoli, muszę przewrócić, bo przyjadę głodna. Dzieciaki, ja lubię, jak ojciec mi robi jedzonko. Hej! <laughs>